List miłosny. Boże Przesłanie Nadziei. Wstęp. Niedawno temu usłyszałem dziecko, które recytowało niesamowite lekcje, jakie wyciągnąć można z kolejnych ksiąg Biblii. I właśnie wtedy przypomniałem sobie o książce, którą czytałem wiele lat temu. sixty-six Love Letters, czyli sześćdziesiąt sześć listów miłosnych, napisaną przez amerykańskiego, dobrze znanego w kręgach poradnictwa chrześcijańskiego psychologa, wykładowcę i nauczyciela Biblii oraz autora książek, Larry'ego Crabba, zmarłego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To właśnie ta książka jest inspiracją do poniższego rozważania. Czy kiedykolwiek marzyłeś o tym, aby rozmawiać z Bogiem? Czy chciałbyś zadać Mu pytania, na które On ci odpowie? A jakby to było utrzymywać z Nim listowną korespondencję? Podczas kolejnych spotkań będziemy czytać listy Boga do nas, zadawać Mu pytania i starać się usłyszeć, co On mówi do nas w każdym z nich. Każdy list będzie niósł ze sobą jedno konkretne przesłanie. Celem tej serii nagrań jest pomóc Ci zobaczyć, tak samo jak i mnie, obraz, który staje się wyraźny, gdy wszystkie sześćdziesiąt sześć elementów biblijnej układanki zostanie dopasowanych do siebie. Wtedy możemy lepiej przyjrzeć się unikalnej kolorystyce i fakturze każdego kawałka i przeprowadzić poważne osobiste studium. Chciałbym, abyś wiedział, że zadaniem tej serii nie jest przedstawienie wszystkich istniejących doktryn zapisanych w Biblii, ani historii pojedynczych osób. To, co chciałbym ci uzmysłowić, to to, że Biblia jest godna twojej uwagi. Sam Bóg napisał ten list do ciebie. Co prawda używając do tego ludzkiego elementu, ale wciąż było to z jego inicjatywy. I zrobił wszystko, co można było zrobić, aby zachować go do twoich czasów, abyś ty również mógł go przeczytać. Pamiętaj jednak, to jest tylko po to, aby cię zainspirować. Mam jednak nadzieję, że w trakcie naszej wędrówki stanie się to również twoim codziennym pragnieniem, aby ją czytać i słyszeć głos Boży docierający do ciebie tam, gdzie jesteś, bezpośrednio. Pośród twoich zmagań i trosk codziennego życia, pośród zwycięstw i radości, pośród zniechęcenia i depresji, gdziekolwiek się obecnie znajdujesz. Chcę, abyś usłyszał, tak jak ja pragnę usłyszeć, co Bóg mówi do mnie w każdym z sześćdziesięciu sześciu listów miłosnych.
Kiedy połączysz je w całość, usłyszysz najwspanialszą historię miłosną, jaka kiedykolwiek została napisana. Zostaniesz zmieciony z nóg. Bez względu na to, jakie wątpliwości, rozczarowania czy katastrofy pojawią się na twojej drodze, weźmiesz do ręki Biblię i na nowo odkryjesz nadzieję. I wraz z apostołem Piotrem powiemy: Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. To jest życie, którego pragniemy. Będziesz mógł czerpać z Biblii mądrość potrzebną do dobrego życia w każdych okolicznościach. Zapraszam na niesamowitą wędrówkę, której możesz być częścią. Wyobraź sobie historię, która zaczyna się w ogrodzie, gdzie wszystko jest doskonałe. Życie, świat, relacje. Historia, w której człowiek zostaje zaproszony do współpracy z Bogiem w tworzeniu czegoś pięknego. Lecz wkrótce wybiera drogę niezależności, co prowadzi do chaosu i cierpienia. Mimo to Bóg nie porzuca swojego stworzenia. Zamiast tego przez całe wieki tka opowieść pełną miłości, odkupienia i nadziei. Historię, którą my nazywamy Biblią. Biblia to nie tylko zbiór starożytnych ksiąg. To jedna spójna narracja o naszym świecie, o ludziach na nim żyjących i Bożym planie przywrócenia pierwotnej harmonii. Od Księgi Rodzaju, gdzie poznajemy początki wszystkiego, przez dramatyczne losy narodów i jednostek, aż po wizję nowego świata w Apokalipsie, Biblia opowiada historię o nas wszystkich. Każda z sześćdziesięciu sześciu ksiąg wnosi unikalny głos i uzupełnia obraz tego, co znaczy być częścią Bożego planu. Zaczynamy od stworzenia, gdzie człowiek został powołany do życia w bliskości z Bogiem. Ale grzech niszczy ten idealny porządek. Wtedy rozpoczyna się niezwykła podróż. Bóg szuka sposobów, aby przywrócić relacje z ludzkością. Historia Noego, Abrahama, Mojżesza czy Dawida pokazują, że każdy z nas ma rolę do odegrania w tej wielkiej narracji. W Nowym Testamencie odkrywamy, że centralnym punktem tej historii jest Jezus Chrystus, Bóg, który stał się człowiekiem, aby odnowić z nami relacje. Biblia to jednak nie tylko historia przeszłości. To historia wciąż aktualna. Opowieść, w której uczestniczysz ty i ja. Nasze życie, codzienne wybory, radości i smutki są częścią większego obrazu. Każdy wers i każda księga prowadzi nas do lepszego zrozumienia, kim jest Bóg, kim jestem ja i dokąd zmierza cały ten świat.
Jeśli kiedykolwiek czułeś, że Biblia jest trudna do zrozumienia lub fragmentaryczna, spróbuj spojrzeć na nią jak na jeden obszerny list miłosny, napisany przez Boga do ciebie. Każda księga to osobny rozdział tej opowieści. Niekiedy pełen dramatycznych wydarzeń, innym razem przesiąknięty poezją, a jeszcze kiedy indziej skłaniający do refleksji nad tym, co znaczy prawdziwa wiara. Zapraszam cię do podróży przez te sześćdziesiąt sześć historii. Razem spojrzymy na każdą z nich, szukając odpowiedzi na pytania, co Bóg chce mi powiedzieć? Jak dana historia wpisuje się w moje życie? I jak mogę stać się częścią tej wielkiej opowieści? Wsłuchaj się w głos Boga przemawiający przez każdy z tych sześćdziesięciu sześciu listów. Przekonaj się, że to nie tylko historia o dawnych czasach, ale też o tym, co dzieje się dziś w twoim sercu.